Kuba, gdzie jesteś? Pokaż się. Kubusiek. Gdzie się schowałeś? W pudełku po Lego się schowałeś? Hmm? W pudełku po Lego się schowałeś, ojejku. Jak ty się tam zmieściłeś, Kuba?
Hu, hu, ha.
Hu, hu,
Hu, ha.
hu, hu, ha. Hu, hu, ha. Nasza zima zła.
Co robisz?
Robię ci zdjęcie.
Jakie?
Takie jak w pudle jesteś.
A!
No.
O tym?
Idziesz, idziesz spać? Tak. Dobrze, papa, dobranoc.